Dzień dobry. Dzisiaj chcę powrócić na Chelsea Flower Show, ale do roku 2011, kiedy to zachwycił mnie jeden z ogrodów pokazowych. Jest to projekt autorstwa Luciano Giubbilei, który ma swoją pracownię w Londynie. Chcę o nim powiedzieć dlatego, że jego sposób postrzegania ogrodu, jego podejście do projektowania ogrodów jest bardzo bliskie mojemu. Ogród jest formą sztuki. Odbieramy ją wszystkimi zmysłami. To takie miejsce, które musi mieć swoją duszę, aurę, przemawiać do wyobraźni. Zawsze uważałam, że istotną rolę odgrywa tu symbolika, taka nieoznaczoność, bo tworząc go, odnosimy się do różnych aspektów życia, do filozofii życia. To nie tylko forma. Za tą formą kryje się pewna treść. Pewne rzeczy, zjawiska, procesy tu zachodzące dają się wytłumaczyć rozumowo, ale też mają swoją warstwę abstrakcyjną, odnoszą się do ponadnaturalnego świata, także do kultury i tradycji. Każdy ogród może być próbą odkrycia czegoś nowego. Jeden z mentorów Luciano powiedział kiedyś, że przyczyną rozpoczęcia pracy jest znalezienie tego, czego nie wiem. Nie chcę powtarzać tego, co już wiem. Ogród to eksperyment, który pozwala zrozumieć i zaakceptować prawa natury. O tej aranżacji Luciano Giubbilei mówił, że ideą było pokazanie współistnienia człowieka z naturą, zarówno w sferze technicznej, na przykład ze względu na użyte materiały, jak i też doznania, odczucia, które mamy przebywając w takim miejscu. Ogród odbieramy jako całość. Opiera się na ogólnym wrażeniu, na atmosferze, na tej aurze, o której mówiłam. A na to składa się i układ przestrzenny, i użyte materiały, faktura, kolorystyka, światło, dźwięk, zapach, ślady życia tu widoczne, ptaki, owady. To wszystko, co są w stanie wychwycić nasze zmysły. W tym projekcie Giubbilei połączył symetrię charakterystyczną dla ogrodów włoskich ze swobodą kompozycji roślinnych, ich delikatnością, ulotnością formy. To tak jak zestawienie dwóch światów. Uporządkowanego, mierzalnego, który określa nasze tu i teraz, z nieregularnością, swobodą, pewną nieprzewidywalnością. Długą oś wodną kończy bambusowy pawilon projektowany przez Kengo Kumę. Jest to 16 ażurowych paneli, które poruszane wiatrem wydają dźwięki, a prześwietlające je promienie słoneczne układają się w zmienną, migotliwą formę.
Rozrzucone w ogrodzie kamienie mają fakturę przypominającą linię pustyni, które tworzą się pod wpływem wiatru, linię dna morskiego rzeźbionego przez wodę, linię działania żywiołów i czasu. A może są to linie papilarne, linie życia. Różowa barwa tych kamieni współgra z kolorystyką roślin, pastelowym różem, fioletem. Kamienie leżą na szarej płaszczyźnie. Jest to żwir. Szarość tego żwiru ma swoje odbicie w roślinach. Nie bez powodu pojawia się tu gaj Parrotii persiki, czyli parocji perskiej, z piękną grafiką wielopniowych szarych struktur. Te wyraziste formy wychodzą z kwietnej łąki i ze żwiru. Jak widać było wcześniej, łąka jest mgłą drobnych kwiatów, szarą mgłą pędów i liści. Jak mówił autor tego projektu, ogród kwiatowy jest tą romantyczną częścią założenia, podzielony na dwie części przez strumień wody, a woda to symbol życia. Kolorystyka drobnych kwiatów utrzymana jest w bielach, pastelowych różach i fioletach, spokojna, prosta, harmonijna, ale złamana też mocniejszymi akcentami. A to za sprawą Digitalis mertonensis Strawberry Foxglove oraz m.in. kosaćców, które łamią to ogólne wrażenie delikatności. Są purpurowo-brązowe, pomarańczowe, wyraźnie się odcinają. Podsumowując, inspiracją może być wszystko, a jeśli się tego nie dostrzega, to warto spojrzeć ponownie.